Przygotuj się na wideo, które wywróci do góry nogami wszystko, co myślałeś, że wiesz. Co byś zrobił, gdybym ci powiedział, że biblijna prawda, którą znasz, może być używana przeciwko tobie? Tak, sama Biblia może stać się narzędziem oszustwa, jeśli nie nauczymy się jej właściwie interpretować. Zdemaskujemy najsubtelniejsze kłamstwa, które oddalają cię od prawdziwej wiary i wspólnie odkryjemy, jak zdobyć duchowe zwycięstwo, które wydaje się niemożliwe. Na koniec odmówimy potężną modlitwę, która może zmienić twoje życie już dziś. W świecie, gdzie rzeczywistość wydaje się kształtowana przez nasze najgłębsze przekonania, związek między tym, w co wierzymy, a tym, co doświadczamy, staje się kluczowym tematem naszej duchowej podróży. Biblia uczy nas, że nasze przekonania mają moc kształtowania naszych doświadczeń i zaprasza nas do zgłębiania, jak nasze postrzeganie może wpływać na otaczającą nas rzeczywistość. Patrząc na Pismo Święte, znajdujemy niezliczone fragmenty podkreślające znaczenie wiary. W liście do Hebrajczyków jedenaście jeden czytamy: Wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, dowodem tego, czego nie widzimy. To stwierdzenie przypomina nam, że to, w co wierzymy, może się objawić w naszym życiu, nawet jeśli jeszcze tego nie widzimy. Wiara jest pierwszym krokiem do przemiany, mostem, który prowadzi nas od wątpliwości do pewności. Biblia uczy nas, że pielęgnując pozytywne i budujące przekonania, możemy nie tylko stawić czoła, ale także pokonać duchowe bitwy, które napotykamy na swojej drodze. Związek między przekonaniami a rzeczywistością wykracza poza zwykłą obserwację. Dotyka samego sedna naszej egzystencji. Gdy stajemy przed wyzwaniami, nasza emocjonalna i mentalna odpowiedź jest często determinowana przez przekonania, które utrzymujemy. Jeśli wierzymy, że jesteśmy w stanie pokonać trudności, nasza energia i gotowość do działania wzrasta. W przeciwieństwie do tego, jeśli wątpliwości i strach dominują w naszym umyśle, możemy być sparaliżowani, niezdolni do działania w kierunku tego, czego pragniemy. Biblia uczy nas, aby pielęgnować naszą wiarę, kultywować nadzieję i ufać, że niezależnie od okoliczności, w każdym wyzwaniu kryje się wyższy cel. Potężny przykład tego związku można znaleźć w historii Dawida i Goliata. Dawid, młody pasterz, stanął przed gigantem, który terroryzował armię Izraela, co sprawiło, że Dawid wstał i stawił czoła Goliatowi. Było to jego niezachwiane przekonanie, że Bóg jest z nim. Oświadczył: Ty idziesz do mnie z mieczem i włócznią, ale ja idę do ciebie w imieniu Pana zastępów. Pierwszy Samuela siedemnaście, czterdzieści pięć. Wiara Dawida nie tylko ukształtowała jego rzeczywistość, ale także zmieniła los całego narodu.
Ta narracja zachęca nas do refleksji nad mocą, jaką mają nasze przekonania i jak możemy je wykorzystać, aby stawić czoła naszym własnym gigantom. Biblia również uczy nas, że praktyka modlitwy jest sposobem na wzmocnienie tego związku między przekonaniami a rzeczywistością. Moc intencji i modlitwy to powtarzający się temat w Piśmie Świętym, a modlitwa często przedstawiana jest jako środek do dostosowania naszych pragnień i intencji do woli Bożej. W Jakuba pięć szesnaście czytamy, że modlitwa sprawiedliwego jest potężna i skuteczna. Ten fragment zachęca nas do zrozumienia, że modlitwa nie jest tylko formą prośby, ale aktem wiary, który może przekształcić trudne sytuacje. Kiedy się modlimy, nie tylko prosimy o pomoc, nawiązujemy głębokie połączenie z boskością. Modlitwa staje się potężnym narzędziem, które pozwala nam wyrazić nasze intencje, uwolnić nasze troski i otworzyć przestrzeń na działanie Boga w naszym życiu. To w tym stanie oddania znajdujemy prawdziwy pokój, nawet w środku burz. Przypomina nam to, że intencja jest potężną siłą, która może kształtować naszą rzeczywistość. Kiedy łączymy intencje z modlitwą, tworzymy synergię, która może prowadzić do znaczących przemian. Podobnie jak Dawid stanął przed Goliatem z wiarą i intencją, tak my jesteśmy wezwani, aby stawić czoła naszym wyzwaniom z ufającym sercem i skupionym umysłem. Biblia poucza nas, abyśmy nie dostosowywali się do tego świata, lecz przekształcali się przez odnowienie umysłu. Rzymian dwanaście dwa. Odnowa umysłu to praktyka, która pozwala nam dostosować nasze przekonania do boskich zasad, a w konsekwencji kształtować rzeczywistość, w której żyjemy. W miarę jak postępujemy na naszej duchowej drodze, warto pamiętać, że nasze przekonania kształtują nie tylko nasze indywidualne doświadczenia, ale także nasze interakcje i relacje. Wpływ naszych przekonań rozciąga się na tych, którzy są wokół nas. Kiedy pielęgnujemy mentalność miłości, wiary i nadziei, tworzymy środowisko, które inspiruje innych do robienia tego samego. W ten sposób duchowa walka staje się nie tylko osobistą zmaganiem, ale także wkładem w dobro wspólne. Kontynuując tę podróż, będziemy zaproszeni do zgłębienia mocy intencji i modlitwy, istotnego narzędzia do przekształcania naszego życia i trudnych sytuacji. Modlitwa, kiedy jest składana z prawdziwą intencją, jest siłą, która może nie tylko zmienić nasze wnętrze, ale także wpływać na świat wokół nas. Biblia oferuje bogaty zbiór wersetów, które przypominają nam o znaczeniu modlitwy i sile, jaką może przynieść w czasach potrzeby. Jak możemy zastosować te nauki w naszym codziennym życiu i używać modlitwy jako środka do stawienia czoła naszym duchowym bitwom? Przygotowując się do tej refleksji, zastanówmy się, jak praktyka modlitwy połączona z intencją może pomóc nam przekształcić nie tylko nasze wyzwania, ale także sposób, w jaki przeżywamy naszą duchowość i łączymy się z sakrum. Życiowa podróż jest pełna bitew, a każdy z nas staje przed własnymi duchowymi zmaganiami. Często te bitwy manifestują się w momentach wątpliwości, strachu i niepewności. Ale szukając zrozumienia w świętych pismach, znajdujemy nie tylko pocieszenie, ale także moc w postaci intencji i modlitwy. Biblia jest pełna wersetów, które przypominają nam o transformującym wpływie modlitwy na nasze życie. Kiedy zwracamy się ku boskości z szczerym sercem i skupionym umysłem, okoliczności mogą się zmienić w sposób, który często przekracza nasze zrozumienie. Kiedy stajemy przed duchowymi wyzwaniami, kluczowe jest, aby nasze intencje były czyste i prawdziwe. Modlitwa nie powinna być jedynie rytuałem, ale prawdziwym spotkaniem z sakrum. W liście do Filipian cztery, sześć, siedem zostajemy pouczeni, aby nie martwić się o nic, lecz we wszystkim przez modlitwę i błaganie z dziękczynieniem przedkładać nasze prośby Bogu. Ta praktyka nie tylko pozwala nam wyrazić nasze troski, ale także napełnia nas pokojem, pokojem, który przekracza wszelkie zrozumienie. To jest istota duchowej walki, zdolność do przekształcania strachu w zaufanie, wątpliwości w pewność, poprzez intencjonalną praktykę modlitwy. Fascynującym aspektem modlitwy jest to, że nie jest ona odizolowana od naszej fizycznej rzeczywistości. Wręcz przeciwnie, bezpośrednio wpływa na sposób, w jaki żyjemy i stawiamy czoła codziennym wyzwaniom. Nauka odkrywa coraz więcej dowodów, które wspierają to, co Biblia nauczała nas już od tysiącleci. Związek między naszym umysłem, emocjami i rzeczywistością, którą doświadczamy. Badania pokazują, że praktyka modlitwy i medytacji ma pozytywny wpływ na zdrowie psychiczne, redukując stres i zwiększając odporność. To doskonale wpisuje się w to, co znajdujemy w Piśmie Świętym, gdzie wiara przedstawiana jest jako fundamentalny filar przezwyciężania przeszkód. W Biblii znajdujemy relacje o postaciach, które wykorzystywały intencje i modlitwę, aby stawić czoła swoim bitwom. Daniel jest doskonałym przykładem tego, jak modlitwa może zmienić bieg wydarzeń. Modlił się gorliwie nawet w obliczu przeciwności, a jego wiara doprowadziła go do niezwykłych doświadczeń. Gdy stajemy przed trudnościami, możemy czerpać inspirację z postaci takich jak Daniel, rozumiejąc, że prawdziwa duchowa walka toczy się w naszym wnętrzu i że modlitwa jest narzędziem, które pozwala nam uzyskać dostęp do boskiej siły. Dlatego, gdy stajemy w obliczu naszych duchowych bitew, istotne jest, abyśmy uzbroili się nie tylko w modlitwy, ale także w świadomość mocy intencji. Za każdym razem, gdy zwracamy się do boskości, nie tylko prosimy, ale tworzymy przestrzeń, aby sakrum mogło objawić się w naszym życiu. Zapraszamy do transformacji, pozwalając, by światło przeniknęło najciemniejsze obszary naszych dusz.
i w ten sposób przygotowując się na to, co ma nadejść. Stawianie czoła duchowym bitwom to doświadczenie, które głęboko rezonuje w ludzkiej duszy. Wyzwanie, które wzywa nas do zgłębienia nie tylko naszej wiary, ale także tego, co nauka odkrywa na temat duchowej odporności. Kiedy zastanawiamy się nad związkiem między duchowością a dobrostanem psychicznym i emocjonalnym, znajdujemy solidną podstawę zarówno w naukach biblijnych, jak i we współczesnych odkryciach naukowych. Biblia na swoich kartach oferuje bogactwo mądrości, które zachęca nas do postrzegania przeciwności nie jako przeszkody nie do pokonania, ale jako okazji do wzrostu i transformacji. Nauka o duchowej odporności to fascynujące zjawisko, które pomaga nam zrozumieć, jak wiara wzmacnia nas w trudnych chwilach. Badania pokazują, że osoby z silnym połączeniem duchowym mają tendencję do wykazywania wyższych poziomów odporności w obliczu wyzwań. Dzieje się tak częściowo dlatego, że duchowość dostarcza poczucia celu i znaczenia, cech, które są kluczowe dla naszej zdolności do stawiania czoła kryzysom. Biblia z kolei uczy nas, że wiara jest kotwicą w czasach burzy. W liście do Hebrajczyków jedenaście jeden przypomina nam się, że wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, dowodem tego, czego nie widzimy. Ta pewność, to zaufanie w coś większego od nas samych, daje nam siłę do wytrwania. Gdy stajemy w obliczu trudności, naturalnym odruchem jest odczuwanie ciężaru niepewności i strachu. Jednak pielęgnując praktykę duchową, czy to przez modlitwę, medytację, czy czytanie Pisma Świętego, możemy uzyskać dostęp do stanu odporności, który pozwala nam nie tylko przetrwać, ale i prosperować. Biblia jest pełna postaci, które stawiły czoła ogromnym wyzwaniom, od Joba, który stracił wszystko, po Dawida, który stanął naprzeciw Goliata. To, co łączyło ich wszystkich, to niezachwiana wiara, która ich podtrzymywała. Rozumieli, że ich zmagania nie były tylko osobiste, ale były częścią większej podróży do boskiego celu. Duchowa odporność nie ogranicza się tylko do aspektu psychologicznego. Rozciąga się również na nasze ciało i zdrowie. Badania wskazują, że praktyka duchowości może prowadzić do lepszego zdrowia fizycznego, redukcji stresu, a nawet do dłuższego życia. To nie jest zaskakujące, biorąc pod uwagę, że Biblia zachęca nas do dbania o nasze ciało jako świątynię Ducha Świętego. Pierwszy Koryntian sześć dziewiętnaście. Związek między ciałem, umysłem a duchem jest niezaprzeczalny. Kiedy jesteśmy duchowo zharmonizowani, jesteśmy bardziej zdolni do radzenia sobie z presją życia, co z kolei znajduje odzwierciedlenie w naszym zdrowiu fizycznym i emocjonalnym. Duchowa odporność jest również umiejętnością, którą można rozwijać. Podobnie jak mięsień, im więcej praktykujemy naszą wiarę i szukamy duchowych połączeń, tym silniejsi się stajemy.
Biblia daje nam wiele wskazówek, jak rozwijać tę siłę. Na przykład w liście do Filipian cztery trzynaście czytamy: Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. To stwierdzenie nie jest tylko deklaracją wiary, ale zaproszeniem do praktyki. Duchowa odporność to ciągła podróż, która wymaga zaangażowania i oddania. Poświęcając czas na modlitwę, medytację i refleksję nad słowami Biblii, w rzeczywistości trenujemy naszą duszę, aby wytrzymywała burze życia. Wyzwania, które napotykamy, często skłaniają nas do kwestionowania naszej wiary i poszukiwania odpowiedzi. Jednak te pytania mogą nas zaprowadzić w głębsze miejsca samoświadomości i zrozumienia. Biblia uczy nas, że poszukiwanie zrozumienia jest integralną częścią naszej duchowej podróży. W Księdze Przysłów cztery siedem jest napisane: Nabywaj mądrości, nabywaj rozumu za wszystko, co masz, nabywaj zrozumienia. To poszukiwanie mądrości pomaga nam stawić czoła naszym duchowym bitwom z nową perspektywą, uzbrojonymi w wiedzę, która nas umacnia. W miarę jak zgłębiamy duchową odporność, ważne jest, aby pamiętać, że nie jesteśmy sami. Biblia jest pełna obietnic, że Bóg jest z nami w każdym momencie. W Psalmie czterdzieści sześć jeden znajdujemy potwierdzenie, że Bóg jest naszym schronieniem i siłą, zawsze obecnym pomocnikiem w trudnościach. Ta pewność jest fundamentalnym filarem, który pomaga nam poruszać się po trudnościach, wiedząc, że mamy boskie wsparcie, które nigdy nas nie opuszcza. Interesujące jest to, że tak samo jak nauka stara się zrozumieć duchową odporność, Biblia również oferuje unikalną wizję tego, jak przeciwności mogą być transformujące. Kiedy patrzymy na historię osób, które stawiły czoła wyzwaniom w Biblii, zdajemy sobie sprawę, że każda z nich miała okazję do wzrostu i transformacji poprzez swoje zmagania. Ta idea, że przeciwności mogą być bramą do transformacji, to potężny koncept, który jest zakorzeniony zarówno w naukach duchowych, jak i w odkryciach naukowych. W miarę jak przygotowujemy się do stawienia czoła naszym duchowym bitwom, duchowa odporność staje się niezbędnym narzędziem. Uzdalnia nas do nie tylko przetrwania, ale także rozwoju, nawet w obliczu przeciwności. I podczas gdy staramy się wzmocnić naszą odporność, nie powinniśmy zapominać o kluczowej roli wdzięczności. Biblia uczy nas, że wdzięczność jest potężną praktyką, która nie tylko łączy nas z boskością, ale także pomaga nam widzieć poza trudnościami. Kiedy pielęgnujemy wdzięczne serce, jesteśmy w stanie znaleźć światło nawet w najciemniejszych sytuacjach. W pierwszym liście do Tesaloniczan pięć osiemnaście czytamy: Za wszystko dziękujcie, taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Wdzięczność nie jest tylko odpowiedzią na korzystne okoliczności, ale świadomym wyborem, który możemy podejmować każdego dnia.
Ta praktyka pozwala nam zmienić naszą perspektywę, a w konsekwencji naszą rzeczywistość. Duchowa odporność i wdzięczność są ze sobą powiązane, tworząc cnotliwy cykl, który nas wzmacnia i pomaga stawić czoła naszym bitwom z odwagą i determinacją. Kiedy rozpoznajemy błogosławieństwa w naszym życiu, nawet w środku zmagań, zaczynamy patrzeć na życie przez pryzmat nadziei i możliwości. Tak więc, gdy pytamy, czy jesteśmy gotowi stawić czoła naszym duchowym bitwom, odpowiedź leży w naszej gotowości do połączenia się z naszą wiarą, pielęgnowania odporności i praktykowania wdzięczności. Biblia nie tylko dostarcza nam mądrości niezbędnej do stawienia czoła wyzwaniom, ale także pokazuje, że jesteśmy częścią większego boskiego planu. W miarę jak przygotowujemy się do kolejnego etapu tej podróży, kluczowe jest, aby pamiętać, że wdzięczność będzie naszym sprzymierzeńcem w nadchodzącej duchowej bitwie. Duchowa bitwa to rzeczywistość, którą wielu z nas doświadcza w różnych momentach naszego życia. W środku tych wewnętrznych i zewnętrznych zmagań Biblia oferuje potężny przewodnik, który pomaga nam zrozumieć i przekształcić nasze doświadczenia. Jednak często niedocenianym aspektem tej podróży jest rola wdzięczności. To uczucie, które może wydawać się proste na pierwszy rzut oka, jest silnym i transformującym narzędziem duchowym, które pomaga nam stawić czoła przeciwnościom i wzmocnić nasze połączenie z boskością. Wdzięczność, jak podkreśla Biblia, jest czymś więcej niż tylko powierzchownym uznaniem błogosławieństw w naszym życiu. Jest to postawa serca, która pozwala nam widzieć poza natychmiastowymi wyzwaniami i rozpoznawać obecność Boga w każdej sytuacji. W pierwszym liście do Tesaloniczan pięć osiemnaście zostajemy wezwani do dziękowania w każdych okolicznościach, bo taka jest wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. To przesłanie nie tylko zachęca nas do pielęgnowania ducha wdzięczności, ale także uczy nas, aby ufać, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach istnieje boski cel. Kiedy stajemy w obliczu duchowych bitew, często koncentrujemy się na trudnościach, bólu i niepewności. Jednak zmieniając nasz fokus na wdzięczność, zaczynamy przekształcać naszą perspektywę. Biblia uczy nas, że wdzięczność może być potężną siłą, która zmienia naszą rzeczywistość. Przypomina nam również, że nasze przekonania i emocje kształtują nasz świat. Kiedy przyjmujemy postawę wdzięczności, zaczynamy tworzyć nową rzeczywistość w naszym życiu, rzeczywistość pełną nadziei i możliwości. Jasny przykład tego można znaleźć w słowach Dawida w Psalmie sto cztery. Wejdźcie w jego bramy z dziękczynieniem, Na Jego dziedzińce z chwałą. Dziękujcie Mu, błogosławcie Jego imieniu. Ten werset nie tylko nakazuje nam wejść w obecność Boga z wdzięcznością, ale także ukazuje wewnętrzny związek między wdzięcznością a uwielbieniem. Dzięki wdzięczności jesteśmy w stanie rozpoznać wielkość Boga w naszym życiu, nawet gdy okoliczności są dalekie od ideału. Wdzięczność w duchowej walce pomaga nam także pielęgnować głębsze połączenie z boskością. Kiedy wyrażamy naszą wdzięczność, uznajemy obecność Boga w naszym życiu. W liście do Filipian cztery, sześć, siedem Paweł zachęca nas, abyśmy nie byli zaniepokojeni, ale przez modlitwę i błaganie z dziękczynieniem przedstawiali nasze prośby Bogu. Ta praktyka nie tylko łagodzi nasze lęki, ale także pozwala nam doświadczyć pokoju, który pochodzi z zaufania Bogu. Skupiając się na tym, za co jesteśmy wdzięczni, w istocie otwieramy nasze serca na przyjęcie pokoju i przewodnictwa, których potrzebujemy, aby nawigować przez nasze duchowe bitwy. Dlatego, gdy stawiamy czoła naszym duchowym bitwom, kluczowe jest, aby pamiętać o transformującej mocy wdzięczności. Nie jest to tylko reakcja na nasze okoliczności, ale świadomy wybór, który kształtuje nasze doświadczenie życia. Kiedy decydujemy się być wdzięcznymi, w istocie potwierdzamy naszą wiarę w Boga, który jest zawsze obecny, nawet w najciemniejszych godzinach. Ta praktyka pozwala nam widzieć poza trudnościami i rozpoznawać błogosławieństwa, które nas otaczają, nawet gdy nie są one od razu widoczne. Gdy stajemy przed trudnościami, często czujemy się zagubieni, jakbyśmy żeglowali po wzburzonych morzach bez wyraźnego kierunku. Biblia jednak oferuje głębokie zrozumienie tego, jak te trudności nie są jedynie przeszkodami, ale okazjami do transformacji i duchowego wzrostu. Na kartach Pisma Świętego znajdujemy przykłady ludzi, którzy stawili czoła próbom, a poprzez nie zostali ukształtowani i wzmocnieni w swojej wierze. Ta perspektywa pokazuje, że przeciwności mogą być nie tylko źródłem bólu, ale także katalizatorem głębokiej wewnętrznej przemiany. Wielu biblijnych fragmentów mówi nam o znaczeniu stawiania czoła trudnościom z otwartym umysłem i sercem. W liście do Rzymian pięć trzy pięć Paweł pisze: ale nie tylko to, lecz chlubimy się też z ucisków, wiedząc, że ucisk wyrabia cierpliwość, a cierpliwość doświadczenie, a doświadczenie nadzieję. Tutaj ucisk jest przedstawiany jako proces, który prowadzi nas do stanu odnowionej nadziei. Każde wyzwanie, które napotykamy, ma potencjał, aby nauczyć nas czegoś cennego, aby połączyć nas głębiej z naszą istotą i z boskością. W historii Joba znajdujemy potężny przykład tego, jak przeciwności mogą prowadzić do duchowej przemiany. Job, człowiek sprawiedliwy i bojący się Boga, stracił wszystko, co kochał, w krótkim czasie. Jego ból był ogromny, ale w środku cierpienia zadawał pytania, szukał odpowiedzi i ostatecznie znalazł nowe zrozumienie swojej relacji z Bogiem.
Ta historia przypomina nam, że nawet w naszych najciemniejszych momentach istnieje światło, które może nas prowadzić do realizacji wyższego celu. Zmagania Joba nie były daremne. Doprowadziły go do poziomu mądrości i zrozumienia, którego wcześniej nie osiągnął. W miarę jak zgłębiamy tę przemianę, zbliżamy się do tematu wewnętrznej podróży. Duchowa bitwa, jak już wspomniano, jest często wewnętrznym zmaganiem. Poprzez przeciwności jesteśmy zaproszeni do eksplorowania naszego najgłębszego ja, odkrywania naszych prawdziwych pasji i dostosowania naszych działań do naszego boskiego celu. Biblia oferuje nam mapę tej podróży, zachęcając nas do poszukiwania prawdy w sobie i do zaufania mądrości, która tkwi w naszej istocie. Ostatecznie przeciwności nie są końcem, ale nowym początkiem. Każde wyzwanie jest okazją do odrodzenia, zaproszeniem do stania się najlepszą wersją siebie. Akceptując tę prawdę, znajdujemy nowe znaczenie w bólu i cierpieniu, przekształcając je w paliwo dla naszego wzrostu. Przez przeciwności jesteśmy kształtowani, wzmacniani i przygotowywani do dalszej duchowej podróży. Patrząc na wewnętrzną podróż, która nas czeka, jesteśmy zaproszeni do zgłębienia związku między duchową bitwą a samopoznaniem. Jak możemy wykorzystać lekcje wyniesione z przeciwności, aby lepiej poznać siebie i zrozumieć nasz boski cel? Czego Biblia uczy nas o poszukiwaniu samopoznania i łączeniu się z boskością? To są pytania, które będą nas prowadzić w kolejnej refleksji, gdy będziemy kontynuować zgłębianie bogatej tkaniny duchowości i osobistej transformacji. Jednym z kluczowych kroków w tej wewnętrznej podróży jest praktyka autorefleksji. Biblia zachęca nas do spojrzenia w głąb siebie, do kwestionowania naszych intencji i do poszukiwania prawdy w naszych sercach. W Psalmie sto trzydzieści dziewięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery znajdujemy prośbę: Zbadaj mnie, Boże, i poznaj serce moje, doświadcz mnie i poznaj myśli moje. I zobacz, czy nie kroczę drogą nieprawości, a prowadź mnie drogą odwieczną. Ten fragment pokazuje nam, jak ważne jest poszukiwanie wewnętrznej uczciwości. Aby stawić czoła naszej duchowej bitwie, musimy być gotowi zmierzyć się z naszymi słabościami i przyjąć, że zmiana zaczyna się w nas samych. Wewnętrzna podróż wymaga także odwagi. Stawianie czoła naszym cieniom i lękom może być przerażającym zadaniem, ale jest niezbędne dla naszego duchowego wzrostu. Biblia jest pełna historii ludzi, którzy wykazali się odwagą w obliczu przeciwności. Na przykład Mojżesz musiał stawić czoła swoim lękom i niepewnościom, aby poprowadzić swój lud z Egiptu. Czuł się nieodpowiedni i bał się, że nie podoła misji, którą Bóg mu powierzył. Jednak jego odwaga w przyjęciu tego boskiego powołania zaowocowała jednym z największych aktów wyzwolenia w historii. Dzięki takim przykładom jak Mojżesz jesteśmy inspirowani do podjęcia własnej podróży samopoznania. Oznacza to nie tylko identyfikowanie naszych słabości, ale także celebrowanie naszych mocnych stron. Biblia zachęca nas do rozpoznawania i doceniania darów i talentów, które otrzymaliśmy, abyśmy mogli je wykorzystać na naszej duchowej ścieżce. W pierwszym liście Piotra cztery dziesięć znajdujemy instrukcję. Jako dobrzy szafarze rozlicznej łaski Bożej, niech każdy z was służy innym tym darem, jaki otrzymał. Ten fragment przypomina nam, że nasza wewnętrzna podróż nie dotyczy tylko nas samych, ale także tego, jak możemy służyć innym i przyczyniać się do większego dobra. Podsumowując, wewnętrzna podróż to ścieżka samopoznania, która prowadzi nas do konfrontacji z naszymi lękami, do poszukiwania naszego boskiego celu i do życia zgodnie z naukami biblijnymi. Obejmuje ona praktykę autorefleksji, odwagę do stawienia czoła naszym cieniom, przebaczenie i poszukiwanie wewnętrznego spokoju. Poświęcając się tej podróży, znajdujemy nie tylko uzdrowienie i osobisty rozwój, ale także stajemy się narzędziami przemiany w świecie. Duchowa bitwa, którą stawiamy czoła, jest ostatecznie okazją do stania się bardziej autentycznymi wersjami siebie. Jak uczy nas Biblia, podróż ta jest zarówno indywidualna, jak i zbiorowa, a poprzez połączenie z boskością i innymi ludźmi możemy pokonać wyzwania i wyłonić się silniejszymi, mądrzejszymi i bardziej zharmonizowanymi z naszym duchowym celem. Dlatego patrząc w głąb siebie, pamiętajmy, że prawdziwe zwycięstwo w duchowej bitwie zaczyna się od odkrycia, kim naprawdę jesteśmy. Przyjaciele, zanim zakończymy, połączmy się w modlitwie, prosząc Boga, aby oświecił nasze serca i wzmocnił nas na naszej drodze. Zamknijmy oczy i poszukajmy Jego obecności. Czy możemy teraz poświęcić chwilę, aby porozmawiać z Bogiem? Zapraszam Cię, abyś zamknął oczy i otworzył serce, podczas gdy będziemy modlić się razem. Ojcze ukochany, dziękujemy Ci za ten cenny czas, który spędziliśmy, rozważając prawdy Twojego słowa. Prosimy, aby Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, wypełnił serce każdej osoby słuchającej tej modlitwy. Panie, wiemy, że życiowe zmagania są liczne, ale wierzymy, że Ty jesteś naszą siłą w czasie burzy. Daj nam odwagę, aby stawić czoła wyzwaniom z niezachwianą wiarą i pozwól nam poczuć Twoją obecność na każdym kroku, który podejmujemy. Boże, prosimy również o Twoją boską ochronę. Strzeż każdego z nas, nasze domy, nasze rodziny i wszystkich, których kochamy.
Niech Twoja ręka prowadzi nas i podtrzymuje we wszystkich chwilach. Panie, inspiruj nasze serca do życia zgodnie z Twoją wolą i daj nam mądrość, aby podejmować właściwe decyzje, nawet gdy droga wydaje się trudna. Niech każdy z nas znajdzie w Tobie niezbędne przewodnictwo, aby iść naprzód z pewnością. Ojcze, prosimy, aby ta modlitwa była latarnią nadziei, źródłem pokoju i przypomnieniem, że nigdy nie jesteśmy sami, bo Ty zawsze jesteś z nami. W imię Jezusa Chrystusa modlimy się. Amen.